Także podsumowując, yy, produkt żółwika HyperFoam Wheel Cleaner and Tyre Prep, jak dla mnie naprawdę rewelacyjny wheel cleaner. Nie jest to deironizer. Według karty charakterystyki żółwika jest to produkt alkaliczny, zasadowy, chociaż właśnie troszkę taki zapaszek jakby miał deironizowany, ale to nie, to nie jest tego, nie jest ten tego typu produkt, także można spokojnie używać i na oponach, i na felgach. Rewelacyjna piana. Minusem właśnie jest trochę ten atomizer. On za, z, troszkę zbyt obfitą tą piankę robi i tego produktu troszkę się zużywa więcej. Ale no, piana jest fenomenalna. Jest cały czas poślizg, cały czas ta piana się tam wytwarza, można taką szczotką szorować bardzo, bardzo długo. Efekt wyciągania brudu jest momentalny i brąz schodzi z opon, z felgi yy, bardzo szybko. Domywanie, no to były felgi myte ostatni raz. Żeby nie skłamać, trzeba by sprawdzić ostatnie testy na forum kosmetykaut kropka p l, które robiłem na tym aucie. Nie wiem, sierpień może, wrzesień. Ale rok temu na sto procent, a jest lipiec. Także przynajmniej felgi, opony niemyte osiem miesięcy. Tak naprawdę jak ten produkt uderza w brud i potem szorujemy, efekt jest momentalny. Tutaj widzicie, nie wjechałem do końca. No i jest ten brąz taki niedomyty, ale o, i tak jest zmiękczony, będzie go można tak naprawdę usunąć. Ale wszędzie indziej, tam gdzie wjechałem, ok, to jest smoła, nie?
Jakieś naklejki po tych, ale zobaczcie, no. Domycie, rewelacja. Ja bym tu trochę mimo wszystko ten zapach poprawił, no bo nie za, troszkę tak zaciąga właśnie deironizerem i właśnie przez to kontaktowaliśmy się z żółwikiem i pytaliśmy, czy to jest de, de, deironizer. Odpowiedź jest jasna, rzeczowa z kartą charakterystyki. Nie. Jest to produkt lekko zasadowy i naprawdę robi mega robotę. Do dostania w sklepie Automotive Care z Bielska Białej. Także ja naprawdę jestem zachwycony tym produktem. Ja go już testuję tak naprawdę od zeszłego roku, także tych butelek już zużyłem bardzo dużo. Bardzo dużo. No, z pięć butelek na pewno już poszło. I teraz dopiero miałem czas, żeby nagrać wam troszkę taki bardziej rzeczowy filmik z prezentacją działania. No bo pacjent był fajny, konkretny, naprawdę. Brudne felasy. Mieliście na początku widoczek, jak one wyglądały. Także kolejny produkt z linii Hybrid Solutions TurtleWax, który robi mega robotę i do regularnego stosowania jak najbardziej się nadaje. Dzięki wielkie za uwagę, pozdro.